Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj zanim zaczniemy analizować ten przykład, czy rozwiązywać wspólnie, fajnie byłoby, gdybyście spojrzeli do podręcznika i przeanalizowali we własnym zakresie przykład czwarty, który jest tutaj na tej stronie 140. Jeżeli to zrobicie, no to możemy przystąpić do rozwiązania tej nierówności. Czyli przede wszystkim zauważcie, że mamy taką postać. No bo mamy tak, mamy tę wartość bezwzględną po lewej stronie, mamy znak mniejszości, no i po prawej stronie mamy a, czyli w naszym przypadku a jest równe 1, czyli zgadza się z tym, co mamy zapisane tutaj, że a musi być większe od zera, a jedynka od zera oczywiście będzie większa. Czyli dzięki temu możemy to sobie zapisać w takiej postaci. Czyli tu już nie mamy tej wartości bezwzględnej, czyli mamy 2x plus 5. Tutaj mamy minus a, czyli minus 1, a tutaj mamy a, czyli mamy jedynkę. No i następnie musimy stąd obliczyć, tak? Musimy to po prostu rozwiązać. Czyli na początek pozbądźmy się tej piątki, czyli musimy po prostu odjąć 5. Minus 1 odjąć 5 to będzie minus 6. Jeżeli z tego wyrażenia, czyli 2x plus 5, odejmiemy piątkę, to tutaj mamy 0, czyli pozostanie nam 2x, a 1 odjąć 5 to będzie minus 4. Następnie, żeby wyznaczyć x, podzielmy sobie wszystko przez 2, czyli minus 6 przez 2 to minus 3, 2x podzielić przez 2 to będzie x i minus 4 podzielić przez 2 to będzie minus 2. No i żeby lepiej to zauważyć, możemy sobie zaznaczyć to już na osi liczbowej. Mamy po prostu x. Czyli zaznaczymy minus trójkę i minus dwójkę, czyli mamy minus 3 i minus 2. Kółeczka będą niezamalowane i patrzymy na x, bo zaznaczamy to względem x. X ma być mniejszy od minus dwójki, czyli liczby mniejsze od minus dwójki są tutaj. Natomiast jeżeli na to spojrzycie, to x, bo od tego zaczynamy, ma być większy od minus trójki, czyli liczby większe są po stronie prawej od minus trójki. No i to będzie nasze rozwiązanie, czyli zapiszemy, że x należy do przedziału obustronnie otwartego od minus trójki do minus dwójki.